Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. Rozpoczynamy kolejne nasze spotkanie w barwach psychiki ADHD, a w studiu bardzo serdecznie witam Agnieszka Tajchman, lekarz specjalista, psychiatra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Tomasz Tajchman, który jest coachem ADHD.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przy okazji małżeństwo.
Tak.
Tak, bo to samo nazwisko.
To nie przypadek.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o dzieciach ADHD, bo często jest tak, że dziecko potrafi grać godzinami w jakąś grę, a kiedy trzeba odrobić zadanie, to nagle zaczyna bardzo mocno wybuchać. Zresztą mam wrażenie, że w ogóle, nie wiem jak dzisiaj, ale w moich czasach to szkoła raczej nie rozumiała i nie wiedziała, czym jest ADHD. To było 20 parę lat temu. I nauczyciele raczej nie byli wyrozumiali, tylko myśleli o takich dzieciach jako dzieci niegrzeczne, rozrabiające i problematyczne. Czy dzisiaj coś się zmieniło w tej kwestii?
Muszę przyznać, że niewiele się zmieniło, mimo że o ADHD mówi się już dużo, coraz więcej. Mamy też lepszy dostęp do informacji, ponieważ mamy internet, wiele jest źródeł, mediów, z których możemy korzystać. Natomiast mam wrażenie, że jednak mimo wszystko tej wiedzy zarówno w szkołach, wśród nauczycieli, ale również wśród rodziców nie jest dostatecznie dużo czy wystarczająco.
Też uważam, że w dalszym ciągu jesteśmy jeszcze gdzieś tak na początku tej zmiany, czyli tego budowania świadomości, zdobywania wiedzy. Ta otwartość na to, że pewne rzeczy mogą wynikać z ADHD, dopiero się buduje.
No dobrze, to porozmawiajmy w takim razie, jak działa mózg osób z ADHD, dzieci z ADHD. To jest tak, że dziecko spóźnia się do szkoły. I to spóźnienie wynika z tego, że po prostu nie chce albo w ogóle się spóźnia, czy dlatego, że właśnie ADHD zaczyna rządzić, że się tak wyrażę, życiem tego dziecka?
Odniosę się od razu do definicji, ponieważ definicja ADHD bardzo dużo tłumaczy. Z definicji nieuwaga w ADHD to jest trudność w utrzymaniu uwagi na zadaniach, które nie przynoszą wysokiego stopnia pobudzenia lub częstych nagród. I tutaj będziemy mieć odpowiedź. Jeżeli coś nie jest wystarczająco interesujące, nie daje bezpośredniej nagrody czy wielu nagród, to wtedy dziecku z ADHD będzie trudno podjąć takie działanie.
Czy to oznacza w takim razie, że dziecko z ADHD, jeśli ma impuls do tego, że coś go cieszy, nie wiem, ma jakieś spotkanie czy zajęcia w szkole pozalekcyjne, to nie spóźni się na te zajęcia, bo będzie tak mocno nakręcone i naładowane tym, co ma je spotkać za chwilę?
Najprawdopodobniej tak będzie. Jeżeli będzie to trening, jeżeli to będą jakieś zajęcia czy spotkanie, na których zależy dziecku, które go interesują, to tak, to wtedy będzie zupełnie inaczej funkcjonować i zrobi tak w naturalny sposób dla siebie też, że będzie na czas.
Czyli nie jest prawdą, że dziecko z ADHD potrafi skupić się tylko na tym, co jej interesuje? Czy to jest prawda?
To nie do końca jest prawda i częściowo jest to prawda. To znaczy, nie do końca jest tak, że skupi się tylko na tym, co interesuje, ale musimy zwrócić uwagę, że na tym, co interesuje, daje przyjemność, daje bezpośrednią nagrodę, odpowiednie właśnie wzmocnienie, odpowiednio silną motywację, na tym skupi się bardziej albo będzie się potrafiło oddać temu bez reszty. W związku z czym uwagi, moje dziecko nie może mieć ADHD, bo świetnie potrafi się skupić na graniu, na grach, na komputerze, ale do lekcji już tej uwagi i tego zainteresowania nie ma, to właśnie o to chodzi. Tak, będzie potrafiło się skupić na tym, co interesuje, daje szybką nagrodę albo wysoki poziom pobudzenia, a nie skupi się na tym, co tej nagrody nie daje. Na pewno nie daje jej bezpośredniej i nie jest dostateczną motywacją.
No, to motywacja musi być bardzo istotna w życiu dziecka z ADHD. Zastanawiam się, jak szkoła może motywować takich młodych ludzi, bo często się słyszy, że nauczyciel na przykład mówi, nie wiem, mam problemy z państwa dzieckiem, bo dziecko, nie wiem, nie potrafi się skupić i tak dalej, i tak dalej. Rodzice się zaczynają martwić, a może chodzi o to, żeby po prostu nauczyciel dostał jakby większą dawkę wiedzy związaną właśnie z osobami ADHD i miał do nich odpowiednie podejście.
Z pewnością tak. Motywacja będzie miała bardzo duże znaczenie i ta motywacja może być w różnych miejscach. Jeżeli natomiast są to sytuacje, które faktycznie gdzie ciężko znaleźć taki indywidualny sposób motywacji, na przykład do nauki, to można odpowiednimi strategiami, odpowiednimi technikami, czyli tak naprawdę zdobywając też wiedzę i o ADHD, i o własnym dziecku, poszerzając, czyli jeżeli chodzi o nauczycieli, o po prostu o ADHD, poszerzając tę wiedzę, odpowiednio podejść, odpowiednio ułożyć tę strategię i tę motywację można znaleźć. Nie będzie to bezpośrednio na przykład motywacja związana z nauką, ale motywacja związana z tym, że zdobywa się coś, jakieś punkty na przykład za naukę.
Natomiast ja jeszcze chciałabym dodać, że jeśli chodzi o dzieci z ADHD, nie będzie motywacją kara, nie będzie motywacją krytyka, nie będą motywacją te negatywne wzmocnienia, tylko pozytywne. A jednak w szkole, w systemie edukacji najczęściej próbuje się motywować tymi karami, ujemnymi punktami, jedynkami, uwagami. To nie jest motywujące, to nie jest wzmacniające i może wręcz zniechęcać i jakby nasilać niepożądane reakcje czy niepożądane zachowania. Ja jeszcze też tutaj zaznaczę, przyczyna ADHD nie leży w wychowaniu, w środowisku rodzinnym. Przyczyna leży w mózgu, w rozwoju mózgu, w dużej mierze w genach.
Zastanawiam się, jak to jest z tą modną wymówką, bo teraz na Instagramie można naprawdę zobaczyć bardzo wiele osób, które robią coming out ADHD-owy, że ja mam ADHD i tak dalej, i tak dalej. Pamiętam, że w szkole kiedyś za moich czasów, jak ktoś był kiepski z ortografii, to załatwiał sobie zaświadczenie, że jest dysortografikiem na przykład, albo dyslektykiem i to jakby załatwiało całą sprawę z tymi problemami. Czy z ADHD też jest trochę tak, że to się stała taka trochę modna wymówka?
Nie uważam, żeby to była wymówka i żeby była modna. To, że jest więcej diagnoz, to po prostu jest więcej świadomości w tym momencie. Natomiast sama diagnoza daje spojrzenie na to, gdzie leżą przyczyny i możliwość sięgnięcia po odpowiednią pomoc na przykład, czy po układanie. Nie jest to wymówka, choć często na przykład na zebraniach rodziców można tak usłyszeć, że jakieś dziecko źle się zachowuje i to wynika z wychowania, a jeżeli jest diagnoza ADHD, to ktoś sobie próbuje to właśnie w ten sposób usprawiedliwiać. Nie, to absolutnie nie o to chodzi. ADHD jest realną trudnością dla dzieci, dla rodziców, dla nauczycieli też i poznanie tych trudności da możliwość odpowiedniego poprowadzenia.
No to w takim razie teraz chciałbym, żebyśmy chwilę porozmawiali o tym, jak dziecko zaczyna się buntować w domu, krzyczeć i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest efekt złego wychowania, czy jednak to ADHD bierze po prostu górę i w ten sposób dziecko wyrzuca te emocje z siebie?
Powiedziałabym, że nie jest to na pewno efekt złego wychowania. To są bardzo prawdopodobnie są to objawy, przejawy ADHD, bo ADHD to nadruchliwość, impulsywność, deficyty uwagi, czyli deficyty uwagi, nie uczy się, nie odrabia lekcji. Wydawałoby się, że to jest lenistwo, to jest, jakby można powiedzieć, intencjonalne czy zamierzone. Wynika to z deficytu uwagi. Kłótliwość, skłonność do przeciwstawiania się regułom, wchodzenie w dyskusję z rodzicem czy z nauczycielem wynika z kolejnego objawu osiowego ADHD, czyli impulsywności, nakręcanie się. Rodzic już skończy rozmowę, a dziecko dalej jest jeszcze w temacie. Jemu jest się naprawdę trudno zatrzymać, trudno jest przyhamować. Pewne zachowania w domu na przykład, gdzie dziecko nie wykonuje pewnych poleceń, najczęściej wynikają z tego, co również wynika z definicji ADHD. Deficyt uwagi, nieuwaga to również problemy z organizacją. Organizacją i planowaniem działań. Więc jeżeli powiemy dziecku sprzątnij pokój, dla dziecka z ADHD to nie znaczy nic, bądź znaczy Nie wiem, od czego zacząć, nie wiem, jak sobie zorganizować tę pracę, tam jest za dużo zmiennych i dziecko tego nie zrobi, ponieważ nie potrafi sobie zaplanować i zorganizować tego działania. Deficyt uwagi to też rozpraszalność. Jeśli dziecko zacznie sprzątać półkę, zatrzyma się na jakiejś książce, zacznie ją przeglądać, bo dawno nie widziało pewnego przedmiotu, zapomniało o nim, już się przerzuca uwaga na coś innego, nie kończy działań.
No tak, a później z książki na kolejną i na kolejną i na kolejną.
Dokładnie. I nie kończy działań, i nie posprząta tego pokoju. Nie jest to wyraz buntu, nie jest to wyraz braku szacunku do rodzica, jest to prawdopodobny przejaw ADHD, czyli ten problem z zorganizowaniem sobie zajęcia, bardziej złożonego.
Czyli duża rola rodziców w tej kwestii. To może taki coach ADHD powinien pracować nie tylko na przykład z dzieckiem czy z młodzieżą, ale też z rodzicami, żeby trochę oni mogli opowiedzieć o swoich emocjach, ale z drugiej strony też nauczyć się funkcjonowania w środowisku ADHD.
Zdecydowanie tak. I w kontekście dzieci zawsze pracujemy z rodzicami w coachingu po to, żeby właśnie rodzic potrafił te pewne rzeczy zorganizować, pomóc w organizacji dziecku. I pracujemy w coachingu zawsze też w dwóch sferach, jeżeli chodzi o rodzica. Zarówno w jaki sposób rodzic może pomagać dziecku, ale także jak zadbać o samego siebie w tych emocjach, w tym braku może cierpliwości, w tym, co dynamicznie się często w domu dzieje.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo, bardzo dziękuję za spotkanie. Rodzice powinni poznać wszystko, co z ADHD związane, bo wtedy może być dużo prościej w domu, prawda?
Zdecydowanie tak. Powinni poznawać to, co będzie im przydatne, czyli tak naprawdę standardowe zasady funkcjonowania w ADHD.
Wiedza i świadomość to punkt wyjścia tak naprawdę do dalszych działań, ale to też ulga dla rodziców i ułatwienie.
W razie chęci pracy i współpracy można się do Was zgłosić?
Oczywiście zapraszamy na naszą stronę www.inkluzjo.pl.
A zapraszali Agnieszka i Tomasz Tajchmanowie. Bardzo Wam dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Agnieszka jest lekarzem specjalistą psychiatrii, Tomasz jest coachem ADHD. Warto z nimi pracować. A gdybyście mieli pytania, to piszcie w komentarzu. Na pewno nasi eksperci chętnie na te pytania odpowiedzą.
Zapraszamy.
Tak się umawiamy. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Kamilo Castro. Do zobaczenia.